Tu śmiechu. No, chociaż chciałem z wami po pogadać, to jest mój kolega. No, bo się nie mógł doczekać i truł mi głowę, to musiałem nagrać ten film. Moim głosem. Będziemy razem gadać.
Hej, to śmie... <laughs> Odzior, przepraszam. Nie, jak się macie? No ja się mam dobrze. Śmie śmieszek właśnie nie wiem, co teraz robi, ale... <laughs> Okej, okay, nic się nie stało. No wiecie, jak to jest. Yy, śmieszek chciał nakręcić dzisiaj
film, ale no normalnie ten przeszły wszystkie wykopany, wykop, wykup, no, wykupiony w chujowej drodze. I no, i no, nie chciało się kupić, no nie dało się kupić. To jutro się pojawi film. Chociaż smutny. I już pogada z wami.
O, no, przepraszam. Yy, no wiecie, jak tam jest yy, u was, bo u mnie... O, nie, nie oglądajcie filmu Biedronka oraz yy, Odzior, bo to są jebane obydwa filmy. No ale wiecie, jak to jest. Dobra, hej, ja jeszcze daję wam śmieszka.
Siema.